Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a przed sobą mamy dzisiejszy wyciek. Wyciek z dzisiejszego poranka i zadawaliśmy sobie pytanie, czy jest on legitny, czy nie. Czy ta strona nie jest stworzona przez jakiegoś fana sobie, żeby było o nim troszeczkę głośniej przez chwilę, moi kochani. Tak więc tutaj widzimy artwork z Diablo 4 bodajże. Lilith, postać z uniwersum Diablo, o której dzisiaj rano mówiłem, tak więc nie będziemy o tym wspominać. No i jest tu wspomniane, że jest to postać z Diablo 4. Na dole jest podpisane, że jest to koncept Lilith od Johna Poldora. Gościu pracuje już od bardzo dawna w Blizzardzie, ktoś to w komentarzu wspomniał. I tutaj na zaznaczonym tekście jest napisane właśnie, że będzie się różniła, koncept się różni troszeczkę od tego, co mieliśmy wcześniej pokazane, moi kochani. I zastanawialiśmy się, czy tak będą w ogóle wyglądać strony tego magazynu, przepraszam, nie magazynu, tylko tego artbooka, czy to jest legitne. I moi kochani, z potwierdzeniem przychodzi nam WoWhead, który również dostał kopię do recenzji tej książki Art of Diablo i wrzuca więcej screenshotów z tego, które, no, WoWhead to już jest bardziej legitne źródło, tak? Oni nie publikują plotek jako potwierdzone. Napisali, że dostali normalnie w PDF-ie od Blizzarda książkę do zrecenzowania, moi kochani. I jak wyglądają strony? Coś wam to przypomina, kochani? Coś wam to przypomina? Coś wam to przypomina? Czekajcie, czekajcie. Whip! Whip! To jest legit shit, moi drodzy. Legit shit. Możecie troszeczkę więcej o tym poczytać. Wrzucę wam oczywiście linka w opis. Tutaj nie ma nigdzie wspomnianego Diablo 4, co prawda, na tych wszystkich stronach, ale WoWhead, ludzie z WoWheada napisali, że dostali wersję elektroniczną tej książki i brakuje kilku stron. Some pages were not included in the PDF, so make of that what you will. Czyli przetłumaczcie to sobie. O, może tak to przetłumaczę w wolnym tłumaczeniu. Dla mnie osobiście Ten gościu... Ciekawe, czy wierzy w to, że faktycznie Diablo 4 jest tam zawarte. Wydaje mi się, że tak. No troszeczkę chyba za dużo w tym roku tych leaków i faktów praktycznie. Ale jak sobie przypomnę, to w tamtym roku też tak było. Tylko że no teraz jest jeszcze bardziej legitniej niż w tamtym roku. Tu mamy normalnie kopię recenzencką pokazaną. Oprócz tego, moi kochani, z leaków z dzisiejszego poranka, one wyszły w jednej kupce jakby. Było logo Overwatcha dwójki i tam parę informacji, nowy model Tracer, moi kochani. ESPN, serwis, a w zasadzie chyba nawet telewizja w Ameryce, czy w ogóle telewizja, już poważny, to nie jest serwis plotkarski, to jest serwis sportowy po prostu, który zajmuje się tam relacjami, jak widzicie, z meczyków, jakichś chujów, mujów. Dostał broszurę od Blizzarda potwierdzającą logo i wszystko to, co rano <laughs> widzieliśmy. Czyż nie jest zajebiście? Overwatch 2 jest tu napisane, że będzie skupiony na PvE, czteroosobowym, co potwierdza, moi kochani, co potwierdza słowa tego streamera Metro, który to wszystko, co tutaj jest napisane, co napisał ESPN, czyli to już nie jest jakiś streamer, który se chce zabłysnąć, to nie jest jakaś stronka, która chce na clickbaicie sobie zarobić, to jest już legitne, dobre, prawdziwe źródło. Logo znowu się tu pojawia, po raz trzeci już dzisiaj te logo widzimy. Nową postać, znaczy nowy model Lucia, też podkokszony jak ten model Tracer. I oprócz tego, tu akurat na gamingowego kocura sobie wejdziemy. Zajebisty ziomek, wejdźcie sobie na jego fanpage'a, on bardzo dużo fajnych rzeczy tutaj postuje. Mamy drzewko talentów od Tracer. Czyli kolejna rzecz, którą Metro napisał w swoich tweetach przeciekających. Mamy tu jakąś nową postać, to nie jest ten Baptiste chyba, nie? Nie, od Baptiste to już gościu już nie grałem, jak on wyszedł. No i jakiś fragment cinematika jakiegoś czy czegoś. Znowuż tak samo postacie się pojawiają te, o których mówił Metro. Tylko brakuje tu Winstona chyba i Tracer na tym screenshocie akurat, ale wiecie, o co chodzi. Tak więc, moi drodzy, no mega, mega, mega dużo rzeczy się potwierdza. Tego, co widzieliśmy rano. A co jeszcze jedna rzecz jest, o której nie wspomniałem w porannym filmiku, bo dowiedziałem się o niej dopiero jak zakończyłem nagrywanie i w ogóle jak już zakończyłem renderowanie. Dzisiaj rano nie mówiłem o tym, bo to wyszło dopiero, zauważyłem to dopiero po tym, jak film się zrenderował. Blizzard Odnowił ikonki Diablo 2 i Diablo 2 Lord of Destruction na Battle.necie, zaktualizował je. Dlaczego akurat przed BlizzConem, na którym miałby je zapowiedzieć remasterki? Nie wiem, no po prostu przypadek. Po prostu taki przypadek wypadł. Są one odnowione, te ikonki, moi kochani. Oprócz tego oficjalny profil Instagrama napisał z hashtagiem Diablo 4. Jak widzicie, jest tutaj mega, mega dużo tego. Wszystko się potwierdza z dzisiejszego poranka, moi kochani. Powiem Wam, że ja jestem osobiście zajarany. Mamy no, tą reklamę tego artbooka. Ten artbook jest kurde na ustach wszystkich mediów teraz gamingowych tak naprawdę. Oprócz tego te leaki z poranka naprawdę mega, mega to wygląda wszystko. Ktoś jeszcze gdzieś napisał, że Panini, tak? To się tak czyta, że oni też podobno potwierdzili, że są tam obrazki z Diablo 4. Nigdzie nie mogłem tego znaleźć, żeby Wam to pokazać, ale gdzieś to się tam w komentarzach różni ludzie to cytują i podobno Panini też potwierdziło to, ale ja no, nie mogę Wam tego jakby pokazać, ani nic z tym zrobić, ani sam w to osobiście nie wierzę, bo nie widziałem póki co potwierdzonego tego przez Panini Comics. No ale powiem Wam, że ESPN, no to to już jest pretty legit shit, moi kochani. Tak więc cóż no, pożyjemy, zobaczymy. Piąteczek już niedługo, bo już za 5 dni, moi kochani, byłoby zajebiście w końcu móc otworzyć szampana i po BlizzConie być po prostu spełnionym, jakimś takim zajaranym na nowo i pijanym po szampanie. <laughs> Chyba będę musiał już i lecieć się po tym BlizzConie, zamiast film robić, to wyszumieć się na jakąś dyskotekę, bo tyle lat tego BlizzConu oglądania w takim kurwa stresie. <laughs> Dajcie coś z Diablo. Powiem wam, że od BlizzConu 2015 czy 16 już z takim mega, mega napięciem oglądałem, bo liczyłem zawsze też na drugi dodatek do Diablo 3. Mi Diablo 3 wtedy, kiedy wyszły te sezony, się bardzo podobało. Znaczy gierka była dla mnie okej, tak? Bardzo fajnie mi się grało, miałem fajny team i liczyłem na to, że będzie dodatek i nie wierzyłem, że tak szybko będzie czwórka jeszcze wtedy. I ten dodatek wydawało mi się, że mógłby jeszcze, kurde, wprowadzić tyle do gry fajnych rzeczy, bo Diablo 3 moim zdaniem było do odratowania w pewnym momencie. Jeszcze jeden dodatek mógłby sprawić, że naprawdę mogłoby być to dalej znaczący gracz, a nie pośmiewisko, jakim jest aktualnie. Oczywiście dalej by była ta różnica między PoE a Diablo. PoE by przyciągał po prostu troszeczkę inną publikę. Ludzi, którzy bardziej patrzą na mechaniki niż feeling walki i tak dalej. A Diablo na odwrót. I podzieliłoby to troszeczkę fanów, ale dałoby się to zrobić. A tutaj proszę, Blizzard nazwał sam Sami ludzie w Blizzardzie nazywają Diablo 3 fuck-upem z ich strony. Fuck-upem też jest ich Heroes of the Storm i generalnie oj, dużo by dyskutować, rzeczy jest fuck-upem z ich strony i wydaje mi się, że chcą to wszystko, te wszystkie ruchy z zeszłego roku, z tego roku w zasadzie, te zwalniania ludzi, chociaż wydaje mi się, że ze złych działów zwalniali akurat ludzi, nieważne, zwalniania ludzi, reorganizacja, zmiana priorytetów, wydaje mi się, że miała na celu zapobieganie tym fuck-upom, co im trochę nie wychodzi, patrząc po tych banach i chińskich historiach wszystkich. Zobaczymy, moi kochani, zobaczymy. Jak będziecie chcieli, może mogę zrobić taki troszeczkę większy filmik o tym, jak wyglądała droga Diablo 4. Fajnie, że już mówię o drodze Diablo 4, gdzie jeszcze nie jest one potwierdzone w 100%, te Diablo 4 przez Blizzarda. No ale wiadomo, ja śledzę tą historię od dawna, śledzę te job posty, śledzę wszystkie możliwe plotki, wierzcie mi, i o wszystkim wam w większości mówię. W pewnym momencie przystopowałem, bo mega, mega suli hate się na mnie sypał. Dlatego, a nie chciałem też zrobić mojego kanału, kanał o przeciekach o Diablo 4, tylko chciałem zrobić kurwa kanał o Diablo 4, tak? Coś nie wychodziło. Ale śledzę to od samego początku. Job postingi, plotki, przecieki, informacje od Kotaku, od Jasona Schreiera. Wydaje mi się, że wszystko się trzyma kupy i wszystko ze sobą zamyka się w spójną historię. Historię tego, historię, która będzie zwieńczona. Historia, której finał ujrzymy już za 5 dni na BlizzConie. Może to nie będzie finał, lecz dopiero zapowiedź zajebistej historii albo chujowej historii. To wszystko, na wszystko przyjdzie czas, moi kochani. Tymczasem napiszcie, co o tym sądzicie. Dużo fajnych komentarzy czytam, dużo też mniej przychylnych, ale nie patrzmy na to. Może zrobimy sobie filmik jutro albo dzisiaj, w którym poczytamy po prostu wasze komentarze, bo jest dużo ciekawych, na które chciałbym odpowiedzieć, ale nie chce mi się takiej ściany tekstu pisać, więc to by było bardzo spoko. Zauważyliście, ile mam przychodów w ciągu ostatnich 28 dni? 143 zł. Ja pierdolę. Dirty YouTube Money normalnie. Dużo jest tych komentarzy, bardzo dużo komentujecie, mnie to bardzo cieszy. Najlepsze, co jest w pracy youtubera, moim zdaniem w pracy, w twórczości youtubera, to właśnie czytanie komentarzy. Czasami naprawdę sobie to odpuszczam, kiedy jest temat trochę niewygodny i staram się nie zerkać tam, ale i tak, każdy jeden komentarz przeczytałem chyba na moim kanale. Nie ma żadnych, które by mi uciekły. Cały czas to śledzę, ale się jaram na Diablo 4. To tak jak ja, tak jak ja. Dobra, dzięki wam wielkie. Widzimy się, moi kochani, w następnym filmie. Do następnego. Papa. Dzisiaj wzniesiemy kufel piwka, a w piąteczek może wzniesiemy kieliszek szampana. Wasze zdrowie.